Siema, jestem Rayt i witam was w kolejnym odcinku serii Jak zacząć skryptować w Roblox Studio, więc zapraszam. Dobra, więc tak, pierwszą rzeczą dzisiaj będzie, nie wiem jak to nazwać, ale pokazuję już wam, dodajcie sobie skrypt do workspace i tak, będzie chodzić o to, zawsze się pisze to, o to. I to jest variables, czy coś takiego, zmienne, nie wiem. No i do czego to może służyć? Na przykład piszemy local liczba równa się 1. Możemy tak, wpisujemy liczby. I teraz możemy napisać jeszcze raz liczba 2. Na przykład tego. I teraz print liczba 1, no liczba 1 jakby, plus liczba 2. Dobra, i teraz nam policzy te dwie jakby liczby, czyli to o z tym. Tylko nie włączyłem sobie konsoli, muszę tylko ją włączyć. O, jak widzicie, policzyło 142. Można także tekst, czyli local, na przykład, nie wiem, tutaj po prostu local i wpisujemy nazwę jakąkolwiek, tylko nie może być spacji, tam, nie wiem, liczby to też nie może być. Więc tylko tam, jak chcecie coś ze spacją, na przykład, nie wiem, zielony klocek, no to wam nie wyjdzie, będzie błąd, no to możecie sobie napisać zielony klocek o tak, no. Albo jeszcze tak. Też może być. Więc tak, można tekst sobie ten dać, już wam pokazuję jak. Wpisujemy tekst, shift i obok dwukropek są takie dwie kropki. <laughs> Tylko wieszcie, na górę klikamy shift i te dwie kropki. Można oczywiście tak pisać, to żadnego błędu nie robi, tak lub tak. Ja zawsze piszę tak, nie wiem, jak to woli. I tutaj wpisujemy tekst, który ma być. Na przykład może być ze spacjami. No, zostawcie lajka jak chcecie, nie musicie. No, więc można sobie teraz napisać cokolwiek, na przykład liczby też można, spację, nie wiem. Czyli na przykład można napisać hej. I teraz napiszemy, żeby print text.
Wejdźmy. Znowu wyłączyłem sobie konsolę, nie no. Dobra. O, jak widzicie, jest hej. Jeszcze kilka rzeczy można zrobić. W sumie nie pamiętam jakich. Świetnie. Ale to na razie tyle. Więcej na razie nie można, w sensie można. O, wiem. Dodajmy sobie klocka do workspace'a. O, i mamy, nie? I teraz tak. Możemy napisać też na przykład klocek równa się game.workspace.part. O. I teraz możemy jeszcze też klocek name. Jak widzicie, będzie part. Można to do różnych rzeczy wykorzystywać. Na przykład, żeby klocek.anchored równa się true. I będzie teraz ten. Albo brick color. Też może być. Po prostu cokolwiek, co można z tym robić. Baby blue załóżmy, dajmy sobie. No dobra. I tak można robić różne rzeczy. Jak chcecie sobie na przykład dodać do tego click detector i chcecie osobno part i click detector, to nie musicie znowu wpisać click detector, o, i znowu game.workspace part click detector, tylko możemy napisać najpierw, jak chcecie napisać, możemy napisać po prostu klocek.click detector, ale trzeba zawsze, gdy pisze się nazwę zmiennej na początek, to ona musi być pierwsza. Po prostu nie będzie się wyświetlać. No po prostu będzie to potem. No wiecie, nie wiem, jak to wytłumaczyć. No po prostu musi być jako pierwsze to. Więc no, tak możemy sobie dodać. Tutaj mouse click. Nie to. Mouse click, czy tam connect function, na przykład nie no, connect function już w zmiennych nie. No i można takie rzeczy tam robić sobie za pomocą local. Na przykład dajmy a równa się 5, a tam 20. Local b równa się 45. I teraz tak, print a plus b. Jak widzicie, mamy. Można też napisać a plus 20, czy tam równa, tak. No i to na razie było tyle, jak o czymś zapomniałem, to w następnym odcinku spróbuję właśnie to zrobić, żeby wam pokazać to. Więc dzięki za oglądanie, do następnego odcinka. No i cześć!